Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Maryja eschatologiczną ikoną Kościoła. Katecheza świętego Jana Pawła drugiego, wygłoszona czternastego marca dwa tysiące pierwszego roku. Na początku naszego spotkania odczytaliśmy jedną z najbardziej znanych kart Apokalipsy świętego Jana. W obrazie brzemiennej niewiasty, która rodzi syna, i smoka barwy ognia, czyhającego na nią i na jej dziecko, tradycja chrześcijańska, liturgiczna i artystyczna widzi Maryję, Matkę Chrystusa. Jednakże zgodnie z pierwotnym zamysłem natchnionego autora, narodziny dziecięcia przedstawiają przyjście Mesjasza. Natomiast niewiasta jest oczywistym uosobieniem ludu Bożego, zarówno biblijnego Izraela, jak i Kościoła. Maryjna interpretacja nie pozostaje w sprzeczności z eklezjalnym sensem tekstu, jako że Maryja jest pierwowzorem Kościoła. Na tle wspólnoty wierzących pojawia się zatem sylwetka Matki Mesjasza. Przeciw Maryi i Kościołowi występuje smok, przywodzący na myśl szatana i zło, zgodnie z symboliką Starego Testamentu. Czerwony kolor oznacza wojnę, rzeź, przelaną krew. Siedem głów z diademami świadczy o wielkiej władzy. Natomiast dziesięć rogów wskazuje na niesłychaną siłę bestii opisanej przez proroka Daniela, która również jest obrazem bezwzględnej władzy szerzącej postrach w dziejach. Dochodzi zatem do walki między dobrem i złem. Maryja, jej syn i Kościół przedstawiają pozorną słabość i znikomość miłości, prawdy i sprawiedliwości. Przeciw nim powstaje olbrzymia, niszczycielska siła przemocy, kłamstwa i niesprawiedliwości. Jednakże wieńcząca ów fragment Apokalipsy pieśń przypomina nam, że ostateczny werdykt należy do zbawienia, potęgi i królowania Boga naszego i władzy Jego pomazańca.
Niewątpliwie na przestrzeni dziejów Kościół może być zmuszony do ucieczki na pustynię, podobnie jak starożytny Izrael podczas wędrówki do ziemi obiecanej. Pustynia tradycyjnie zresztą pełni rolę schronienia dla prześladowanych. Jest tajemniczym i spokojnym miejscem ofiarującym boską opiekę. Jednakże, jak podkreśla Apokalipsa, niewiasta pozostaje w tym schronieniu jedynie przez pewien okres. Czas utrapienia, prześladowania i próby nie jest zatem nieokreślony. W końcu przyjdzie wyzwolenie i wybije godzina chwały. Kontemplując tę tajemnicę w perspektywie maryjnej, możemy stwierdzić, że Maryja u boku swego Syna jest najdoskonalszą ikoną wolności i wyzwolenia ludzkości i wszechświata. To ku niej Kościół, którego jest matką i wzorem, winien zwracać swoje spojrzenie, by zrozumieć w pełni sens swej misji. Skierujmy teraz spojrzenie na Maryję, ikonę Kościoła, pielgrzymującego po pustyni dziejów, lecz wpatrzonego w chwalebny cel, jakim jest niebieskie Jeruzalem, gdzie zajaśnieje jak oblubienica baranka, Chrystusa Pana. Kościół Wschodni sławi Matkę Bożą jako Odigitrię, tę, która wskazuje drogę, to znaczy Chrystusa, bo tylko za Jego pośrednictwem można w pełni spotkać się z Ojcem. Francuski poeta widzi w niej stworzenie w swej pierwszej chwale i ostatecznym rozkwicie, tak jak wyłoniło się ono z Boga w blasku pierwszego poranka. W niepokalanym poczęciu Maryja jest doskonałym wzorem ludzkiej istoty, która od samego początku napełniona jest Bożą łaską, podtrzymującą i przemieniającą stworzenie. I dzięki temu dobrowolnie wybiera zawsze Bożą drogę. W swym chwalebnym wniebowzięciu natomiast Maryja jest obrazem stworzenia powołanego przez zmartwychwstałego Chrystusa do osiągnięcia przy końcu dziejów pełni komunii z Bogiem przez zmartwychwstanie do błogosławionej wieczności. Dla Kościoła, który często odczuwa ciężar dziejów i doświadcza ataków zła, Matka Chrystusa jest świetlanym obrazem ludzkości odkupionej i ogarniętej zbawczą łaską.
Osiągniemy ostateczny kres ludzkich dziejów, kiedy Bóg będzie wszystkim we wszystkich. Oraz, jak zapowiada Apokalipsa, morza już nie będzie. A zatem, gdy znak niszczycielskiej siły, chaosu i zła zostanie ostatecznie wyeliminowany. Kościół stanie wówczas przed Chrystusem jako oblubienica zdobna w klejnoty dla swego męża. Będzie to chwila wielkiej bliskości i bezgranicznej miłości. Jednakże już teraz, wpatrując się we wniebowziętą dziewicę, Kościół doświadcza radości, której zazna w pełni u kresu czasów. W pielgrzymce wiary przez dzieje Maryja towarzyszy Kościołowi jako wzór komunii eklezjalnej w wierze, w miłości i w zjednoczeniu z Chrystusem. Zawsze obecna w misterium Chrystusa jest ona pośród apostołów, w samym sercu rodzącego się Kościoła i Kościoła wszystkich czasów. Rzeczywiście Kościół był zgromadzony na górze w wieczerniku z Maryją, Matką Jezusa i z Jego braćmi. Nie można więc mówić o Kościele, jeśli nie jest w nim obecna Maryja, Matka Pana z Jego braćmi. Śpiewajmy więc nasz hymn pochwalny na cześć Maryi, wizerunku odkupionej ludzkości, znaku Kościoła, który żyje w wierze i miłości, antycypując pełnię niebieskiego Jeruzalem. Geniusz poetycki świętego Efrema Syryjczyka, zwanego Cytrą Ducha Świętego, opiewał niestrudzenie Maryję, wyciskając żywe do dziś piętno na całej tradycji Kościoła syryjskiego. On to przedstawia Maryję jako ikonę piękna. Jest ona święta w swym ciele, piękna w swym duchu, przejrzysta w swych myślach, szczera w swej inteligencji, doskonała w swych uczuciach, czysta, wytrwała w swych postanowieniach, niepokalana w swym sercu, nadzwyczajna, pełna wszelkich cnót. Niech obraz ten jaśnieje w sercu każdej wspólnoty kościelnej jako doskonałe odzwierciedlenie Chrystusa i niech będzie znakiem pośród narodów, jako miasto położone na górze oraz lampa umieszczona na świeczniku, aby świeciła wszystkim.
I na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.